Wszyscy słyszeli.
Ona miała suknię kolorową, czarne getry, czapkę i bluzę sportową. Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich płyt. Ona miała suknię kolorową, czarne getry, czapkę i bluzę sportową.
Tak, tak.
Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich płyt.
Wow.
Tak jak nikt,
Jump, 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 jump.
tak jak nikt,
Jak się bawiliście?
Tak jak nikt,
Jak się bawiliście?
Tak jak nikt,
Jak się bawiliście?
Tak jak nikt.
Do nich wielki hałas, Long and Junior! Dzięki bardzo, że słuchasz naszych piosenek. Trzymaj się, cześć! Dziękujemy! Dziękujemy!
Muszę być blokady jakiś ten taki mur choroby, żeby się nie zawaliło. Właśnie o tym robimy.
Tak,
Tak, tak. trzydzieści miałem, jak zostałem. Tylko chodnikowe, wiesz? trzydzieści miałem, jak zostałem. Dawaj, dawaj. Kto ci takie coś obiecał? Tu cały czas ja do ciebie. Kurwa.
Ej, Wiktor, halo, czekajcie.
Patrz, jak mi przyniósł. A to gdzie? Ja, ja nie zrobiłem takiego.
Ale ja tańczyłem z córką moją.
Stary, ja całe życie tańczę, kurwa, co z tego nawet brona mam, kurwa, bronami tańczę.
Aj, pójdę będzie okej.